Jestem do tego nauczony, aby dowozić rezultaty.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość, Radosław Zawadzki, zastępca prezydenta Olsztyna. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, tak jak przed sekundą rozmawialiśmy, ma pan kilkunastoletnie doświadczenie zarówno w takim sektorze prywatnym, motoryzacyjnym, jak już tutaj się dowiedziałem, ale też publicznym. No to powiedzmy trochę szerzej, trochę bardziej szczegółowo o to, czym się pan zajmował.
Rzeczywiście, ostatnie 8 lat spędziłem w fabryce, byłem dyrektorem operacyjnym. Oznacza to, że odpowiadałem za wszystko to, co dzieje się w fabryce każdego dnia. Czyli miałem pod sobą i produkcję, i logistykę, i utrzymanie ruchu, i dział jakości. Także wszystkie te rzeczy, które są w produkcji najważniejsze. Była to dla mnie solidna przygoda, bo nauczyłem się tam naprawdę w takim pełnym tego znaczeniu pracy pod presją. Dlatego, że każdy błąd mógł kosztować dziesiątki tysięcy euro. Więc ta praca, co by nie mówić, była stresująca, ale była też okazją, żeby popracować z najlepszymi menadżerami w Europie, bo w zasadzie wszyscy nasi klienci to były duże firmy, od kilku do kilkudziesięciu tysięcy pracowników, więc zebrałem tam, można powiedzieć, taką życiową, zawodową lekcję. A wcześniej pracowałem w Urzędzie Marszałkowskim, tworzyłem Departament Koordynacji Promocji, tam zaczynaliśmy od 3 osób i 3 krzeseł. Aż fajnie to dosyć rozbujaliśmy i zaczynaliśmy od kampanii Mazury Cud Natury, potem włączyliśmy w to inne kampanie, uruchomiliśmy promocję gospodarczą tego województwa, więc miałem tę szansę zaczynać taką swoją przygodę w samorządzie od solidnego wyzwania, które mi się zresztą bardzo podobało.
Jak to doświadczenie w tej chwili się panu przydaje? Te kompetencje, które były zdobywane przez kilkanaście lat zarówno i w tym sektorze prywatnym, tak jak i w promocji naszego województwa.
No, na pewno jestem zorientowany na rezultat, znaczy jestem do tego nauczony, aby dowozić rezultaty, więc tego ode mnie wymagano szczególnie w poprzedniej pracy. No i tak można powiedzieć, że to miało na mnie największy wpływ, taka praca pod presją. Teraz jest ta presja również, bo jestem w nowej pracy, ona wygląda inaczej. Jest bardzo ciekawa, ale jest taka wieloaspektowa, to znaczy tych dziedzin, którymi się zajmuję, jest bardzo dużo. A w jednej godzinie mam spotkania dotyczące remontów dróg, a w następnym mam dotyczące promocji gospodarczej miasta, więc dużo jest tych przeskok.
Mhm. No właśnie, za co odpowiada zastępca prezydenta Olsztyna? Jakie ma zadania wypisane w codziennych obowiązkach?
No, miasto jest naprawdę skomplikowaną machiną, więc i tych dziedzin jest bardzo dużo.
Ja odpowiadam, czy też w moim pionie są, może tak lepiej powiedzieć, Zarząd Dróg Zieleni i Transportu, a więc są to i remonty dróg, i chodników, i transport publiczny, i zieleń, i targowiska.
Bardzo ważne zadania dla naszych mieszkańców.
Bardzo, bo je widać gołym okiem, widać szczególnie niedociągnięcia, widać problemy, więc to jest taka poważna działka. Miejski inżynier ruchu, a więc wszystkie te rzeczy związane z organizacją naszych dróg, skrzyżowań, świateł, zakazów, nakazów. Polityka mieszkaniowa, Hala Olsztyn, a więc nasza znana Hala Urania w zupełnie nowej odsłonie. Tu też jest sporo wyzwań, ale to jest taki, można powiedzieć, przyjemniejszy temat, wdzięczny temat. Olsztyński Park Naukowo-Technologiczny, no to również jest taki obszar, no już związany bardziej z gospodarką. Transport publiczny, tak jak mówiłem, i autobusy, i częściowo też tramwaje są u mnie, więc no, tych obszarów jest sporo i oczywiście promocja miasta.
Panie prezydencie, a jakie cele pan sobie stawia na tym stanowisku? Co będzie takim oczkiem w głowie na najbliższe lata?
Jest sporo priorytetów. Priorytet powinien być jeden, ale jest sporo istotnych spraw do poprawienia. Teraz bardzo mocno zajmujemy się promocją. Jesteśmy w czasie rekrutacji dyrektora tego wydziału, bo dotąd ostatnie miesiące ja pełniłem tę rolę, ale oczywiście no, nie mogę się poświęcić temu w 100%, więc chciałbym, żeby już był tam ktoś, kto na co dzień się tym zajmie. Szczególnie rozwinięciem promocji gospodarczej, pracą z przedsiębiorcami, którzy są tutaj u nas w mieście, ale Olsztyn na tle miast regionu wygląda tu niedobrze, więc no, widzimy, że trzeba to poprawić, więc będziemy szukali specjalisty, który się tymi sprawami zajmie i musimy też zdefiniować sobie obszar, na którym się skupimy w ogóle promocyjnie jako Olsztyn, bo nie mamy w tej chwili takiej instrukcji, takiego przewodnika po marce. Jesteśmy w trakcie jego przygotowania. Spodziewam się, że do połowy roku powinniśmy ukończyć pracę i wtedy będziemy się skupiać na punktach według nas najważniejszych, żeby te pieniądze nam się nie rozpraszały, siły i środki, żeby skupić na najlepszych efektach dla miasta. Bo ja jestem zwolennikiem takiego myślenia, żeby promocja służyła rozwojowi, szczególnie rozwojowi gospodarczemu, żeby nasi mieszkańcy w efekcie zarabiali więcej, żeby były tu lepsze firmy, lepiej płacące i to jest w tym obszarze promocji, to jest dla mnie priorytetem.
Panie prezydencie, może teraz koniec pytań o pracę, zapytam o pana, co pan lubi robić w wolnym <laughs> czasie, jakie ma pasje, jak rozładowuje te emocje po pracy.
No tak, staram się regularnie ćwiczyć 3 razy w tygodniu.
Czyli sport.
Niestety, no sport, tak, taki sport ogólnorozwojowy.
Natomiast <laughs> mam teraz kontuzję pleców, więc niestety cierpię i te moje popołudnia wyglądają inaczej i chyba kalorii przybywa, więc i kilogramów pewnie przybędzie, więc będzie co robić. Oczywiście staram się też wyjeżdżać poza Polskę, nawet poza Europę, żeby poznawać świat, się odrywać od tej naszej rzeczywistości.
Panie prezydencie, ma pan swoje ulubione miejsce w Olsztynie? Miejsce, gdzie lubi spędzać czas, spacerować?
Mieszkam w pobliżu Jeziora Długiego, Jeziora Krzywego, tak mam szczęście mieszkać pomiędzy tymi dwoma akwenami, więc taki spacer czy wyjście na rower, no oba.
Które jezioro widać z okna? Oba.
<laughs> Tak, to jest rzeczywiście, że gdy wyjdę na taras, to widzę z lewej strony Krzywe, z prawej strony Długie, więc to są takie moje miejsca, bo one są po prostu najbliższe i najbardziej mi służą.
<laughs> Na koniec jeszcze zapytam, ważna informacja też dla naszych mieszkańców, szukając odpowiedzi na pytania, o których rozmawialiśmy, w tematach, o których rozmawialiśmy, jak najszybciej się z panem skontaktować.
Zapraszam do kontaktu przez biuro obsługi klienta, jest takie miejsce w Urzędzie Miasta. Można też oczywiście drogą mailową skierować pytania. Do mnie trafiają szczególnie sprawy dotyczące mieszkalnictwa, bo to jest taka główna bolączka z tego, co widzę mieszkańców. No i na tym tak naprawdę koncentruję głównie swoją uwagę, jeżeli chodzi o spotkania z mieszkańcami.
Radosław Zawadzki, zastępca prezydenta Olsztyna, był państwa i moim gościem. Nasza rozmowa z kolei w całości do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv i w lokalnych rozgłośniach radiowych. Piotr Harasim. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję również.